Dzień dobry. Nazywam się Wojewodzic Czesława, jestem prezesem Stowarzyszenia Gospodyń Wiejskich Andrychów. Szanowni Państwo, dzisiaj bardzo piękny dla gospodyń dzień, dwudziesty czwarty konkurs potraw regionalnych Stół Wielkanocny dwa tysiące dwadzieścia cztery. Miejsce, w którym się znajdujemy, jak Państwu znane, to Miejski Dom Kultury w Andrychowie, który nas gości, za co serdecznie dziękujemy. Do konkursu przystępuje piętnaście kół z terenu powiatu wadowickiego i z terenu powiatu oświęcimskiego. E, oprócz tego od godziny czternastej trzydzieści do godziny piętnastej trzydzieści mieszkańcy Andrychowa i gminy przy, mają możliwość i przychodzą e, po prostu na obejrzenie tych pięknych stolików i jednocześnie na degustację. E, Święta wielkanocne to święta bardzo mocno zakorzenione w polskiej tradycji. Są to święta najstarsze i powiedziałabym najmniej zreformowalne. To znaczy się, one nie są tak dostosowane do nowoczesności, tylko dalej jest ta wielka tradycja, która rozpoczyna się jutro, czyli w Niedzielę Palmową, rozpoczyna się Wielki Tydzień i po kolei każdy dzień co innego symbolizuje. Jeżeli chodzi o dzisiejszy konkurs, to oprócz potraw mamy także strojki wielkanocne, palmy, bardzo ładne. No oczywiście palmy są jeszcze nie poświęcone, ale one, jeżeli zostaną poświęcone, to będą miały bardzo wielką moc, bo palma ma bardzo dużą moc, jeżeli jest po prostu poświęcona. Jest piękna tradycja, że święcimy palmy i przychodzimy z nimi do domu i każdy domownik dotyka po prostu tej palmy i w ten sposób przekazujemy szczęście. Palmy poświęconej nie wolno nikomu dawać, bo jak się komuś da, to się przekaże szczęście i bogactwo, więc należy ją zachować w domu, zasuszyć przez cały rok i po prostu do następnego roku. Bardzo ważna informacja, palmy nie wolno wyrzucać, palmę należy spalić. Jeżeli chodzi o inne konkursy, to dzisiaj dodatkowym konkursem jest konkurs na babkę wielkanocną. Można skosztować w korytarzu. Mamy piętnaście babek. Każda babka po prostu jest sfotografowana, jest przepis i taką wkładkę będziecie mogli Państwo znaleźć w Nowinach Andrychowskich w ciągu dwóch miesięcy.
E, oprócz tego na stołach e, mamy no, pisanki, jajka w różnej postaci, jajko jako nieodzowny element e, stołu wielkanocnego. Dodatkowy konkurs jeszcze to konkurs na koszyczek, a więc to, co powinno znaleźć się w koszyczku wielkanocnym, który niesiemy w sobotę do święcenia. Mam nadzieję, że dzisiejszy konkurs dostarczy wielu wrażeń zarówno gospodyniom, jak i gościom, nie tylko tych smakowych, a przez żołądek do serca, <laughs> ale także tych takich, że oczy patrzą, czyli coś miłego dla oka. W ogóle jesteśmy w okresie wiosny, wszystko się budzi do życia, a więc zieleń i żółć panuje także na naszych stolikach. I święta wielkanocne, może tak zakończę, to triumf życia nad śmiercią, nadzieja. I niech ten Chrystus zmartwychwstały da wszystkim Państwa wiele radości i takiej siły na, na ten nadchodzący wielki tydzień, na to piękne świętowanie i troszkę radości w śmigusu dyngusu, ponieważ jest tradycja, że nie wolno chować lica, powinniśmy nadstawiać, żeby po prostu y, można było, y, ktoś nas, jeżeli nas w ogóle ktoś będzie chciał jeszcze polać, to y, jest wtedy, że takie panny mają y, zachowany piękny rumieniec na cały rok. Y, ja życzę wszystkim y, słuchaczom, no i wszystkim mieszkańcom wszystkiego dobrego, smacznego, święconego i jeszcze może w ten sposób, siadając do śniadania wielkanocnego, pamiętajmy, dzielimy się nie tylko życzeniami, ale także dzielimy się jajkiem, jako symbolem, który jest najważniejszy na stole wielkanocnym. Dziękuję bardzo.